Pierwsza Księga Królewska, rozdział 15. Abijam objął władzę królewską nad Judą w 18 roku panowania Jeroboama, syna Nebata, a sprawował ją w Jeruzalemie 3 lata. Matka zaś jego nazywała się Macha, a była córką Abszaloma. Popełniał on wszystkie grzechy swojego ojca, które ten czynił przed nim, a jego serce nie było szczerze oddane Panu Bogu jego, jak serce Dawida jego praojca. Lecz przez wzgląd na Dawida pozwolił Pan świecić jego pochodni w Jeruzalemie, wzbudzając mu syna jako następcę i pozwalając ostać się Jeruzalemowi. Dawid bowiem czynił to, co prawe w oczach Pana i przez całe swoje życie nie odstąpił od niczego, co on mu nakazał, wyjąwszy sprawę z Uriaszem Hetejczykiem. Wojna zaś, która wybuchła między Rehabeamem a Jeroboamem, trwała podczas całego jego życia. A pozostałe sprawy Abijama i wszystko, czego dokonał, a także wojna, która toczy się między Abijamem a Jeroboamem, zapisane są w Księdze Dziejów Królów Judzkich. I spoczął Abijam ze swoimi ojcami i pochowano go w mieście Dawida, a władzę królewską po nim objął Asa, jego syn. Asa objął władzę królewską nad Judą w 20 roku panowania Jeroboama, króla izraelskiego. A sprawował ją w Jeruzalemie 41 lat. Babka zaś jego nazywała się Macha, a była córką Abszaloma. Asa czynił to, co prawe w oczach Pana, tak jak Dawid, jego praojciec. Uprawiających nierząd kultowy wypędził z kraju i usunął wszystkie bałwany, które sporządzili jego ojcowie. Nawet Machę, swoją babkę, pozbawił godności królewskiej matki za to, że kazała sporządzić obrzydliwego bałwana Astarty. Asa kazał zwalić obrzydliwego bałwana i spalić nad potokiem Kidron. Lecz świątynki na wzgórzach nie zostały usunięte, jednak serce Asy było szczerze oddane Panu przez całe jego życie. Sprowadził też do świątyni pańskiej poświęcone dary swojego ojca i swoje własne poświęcone dary w srebrze i złocie oraz naczynia. A między Asą a Baszą, królem izraelskim, toczyła się wojna przez całe ich życie. Basza, król izraelski, wyruszył bowiem przeciwko Judzie i obwarował Ramę, aby odciąć ludziom dostęp do Asy, króla judzkiego. Wtedy Asa wziął całe srebro i złoto pozostałe jeszcze w skarbcu świątyni pańskiej oraz skarby domu królewskiego, wręczył je swoim sługom i wyprawił ich do Ben-Hadada, syna Tabirimona, wnuka Hezjona, króla Aramu, mieszkającego w Damaszku, z takim poselstwem.
Niech będzie przymierze między tobą a mną, między moim ojcem a twoim ojcem. Oto ja przysyłam ci dar w srebrze i złocie, a ty zerwij swoje przymierze z Baszą, królem izraelskim, i niech odstąpi ode mnie. Ben-Hadad przychylił się do prośby króla Asy i wyprawił dowódców swoich wojsk przeciwko miastom izraelskim, spustoszył Ilion i Dan i Abel Bet-Macha, cały Kineret, a poza tym całą ziemię Neftali. Gdy Basza usłyszał o tym, zaprzestał rozbudowywać Ramę i zamieszkał w Tirsie. Król Asa zawołał wszystkich bez wyjątku Judejczyków i ci uprzątnęli kamienie i belki Ramy, którymi Basza kazał ją obwarować. Król Asa zaś obwarował nimi Geba Beniamin i Mispę. A pozostałe sprawy Asy i cała jego potęga oraz wszystko, czego dokonał, i miasta, które obwarował, są zapisane w Księdze Dziejów Królów Judzkich. Na starość Atoli chorował na nogi. I spoczął Asa ze swoimi ojcami i został pochowany obok swoich ojców w mieście Dawida, swojego praojca, a władzę królewską po nią objął Jehoszafat, jego syn. W drugim roku panowania króla judzkiego Asy objął władzę królewską nad Izraelem Nadab, syn Jeroboama, a panował nad Izraelem 2 lata. I czynił to, co złe w oczach Pana, i kroczył drogą swojego ojca i w jego grzechu, którym przywiódł do grzechu Izraela. Ale Basza, syn Achiasza, z plemienia Issachara, zbuntował się przeciwko niemu i zabił go Basza w Gibeton, które należy do Filistyńczyków, gdy Nadab i cały Izrael oblegali Gibeton. Basza pozbawił go życia w trzecim roku panowania Asy, króla judzkiego, i objął za niego władzę królewską. Objąwszy zaś władzę królewską, wytracił cały ród Jeroboama, z całego rodu Jeroboama nie pozostawił nikogo przy życiu, aż do całkowitej jego zagłady, według słowa Pana, które wypowiedział przez swojego sługę Achiasza z Sylo. Za grzechy Jeroboam, które popełnił i którymi przywiódł do grzechu Izraela, pobudzając do gniewu Pana Boga Izraela. Pozostałe zaś sprawy Nadaba i wszystko, czego dokonał, zapisane jest w Księdze Dziejów Królów Izraelskich. A między Asą i Baszą, królem izraelskim, toczyła się wojna przez całe ich życie. W trzecim roku panowania Asy, króla judzkiego, objął władzę królewską nad całym Izraelem Basza, syn Achiasza, a panował w Tirsie 24 lata. Lecz czynił to, co złe w oczach Pana i kroczył drogą Jeroboama i w jego grzechu, którym przywiódł Izraela do grzechu.